Hej, witam w kolejnym filmiku na temat tego, jak zaplanować podróż do Londynu. Więc zacznijmy od tego, gdzie się wyląduje. Są cztery główne lotniska, czasami można nawet znaleźć loty za 200 zł, za 100 zł Wizz Airem lub Ryanairem, ale moja pierwsza porada jest taka, żeby sprawdzić, bo potem jak się to wszystko dodaje w Wizz Airze, na przykład jeszcze walizkę, a potem jeszcze transport, koszt transportu z lotniska do miasta, to czasami może wyjść tyle samo, co lot British Airways po prostu na lotnisko Heathrow. Więc to jest pierwsza porada, żeby sprawdzić te wszystkie ceny i obliczyć, czy jednak nie opłaca się albo dopłacić 50 zł, albo 100 zł i już wylądować na tym głównym lotnisku, niż lądować na jakichś pobocznych. Główne lotnisko to jest Heathrow i z niego do miasta można się dostać za pomocą Heathrow Express. To trwa 15 minut, więc jest najszybszą opcją, ale jest też najdroższą, 15 minut do Paddington. A inna jeszcze opcja to jest Elizabeth Line. Najtańszą opcją dostania się z lotniska Heathrow do miasta to metro, granatowa linia i stacja metra jest dosłownie na lotnisku, więc wszystko jest proste i wygodne. Jeżeli przylatujecie z innych lotnisk, to są główne dwie opcje dostania się do miasta: albo autobus National Express, albo pociąg. Autobus może zajmować 3, czasami nawet 4 godziny, jak są korki, to to się wszystko wydłuża, a pociągi zajmują około 40 minut, żeby dostać się do miasta. Za około 30-40 funtów, autobus jest chyba za 16 funtów w dwie strony, więc jest to droższa opcja, ale ma się zaoszczędzony czas. Na ile dni warto przyjechać do Londynu? Moje minimum to 4 dni. Jeżeli możecie na 5 dni przyjechać lub 6 dni, to nawet lepiej, bo i tak się wszystkiego nie zobaczy w Londynie, ale jeżeli nie chcecie mieć takiego poczucia pośpiechu i że muszę jak najwięcej rzeczy zobaczyć, no to takie 5 dni to jest ten optymalny czas. Jak się poruszać po Londynie? Najlepiej poruszać się metrem i autobusami, nie warto wynajmować samochodu, można używać taksówki, ale one są droższe, plus korki w Londynie są dosyć duże, więc metro i autobusy to najlepsza opcja. Płaci się w nich za pomocą telefonu PayPassa lub karty, lub można mieć kartę Oyster, chociaż te ceny, stawki transportu są takie same z kartą Oyster jak telefonu, więc wygodniej jest po prostu użyć telefonu. Za kartę Oyster też się płaci 5 funtów, trzeba ją kupić w takiej maszynie. Jedyna opcja, kiedy opłaca się używać karty Oyster, to jeżeli chcecie korzystać z pociągów, bo wtedy można tego wszystkiego korzystać w jednym, nie trzeba kupować oddzielnych biletów na pociąg. I używając telefonu lub karty z PayPassem jest Daily Cab. Daily Cab jest zależny od strefy. W pierwszej i drugiej strefie jest to około 10 funtów, może tak 8-9 funtów, a w dalszych strefach jest to do 16 funtów.
Kolejna rzecz są godziny podróżowania po Londynie. Jeżeli chodzi o metro, to jest off-peak albo peak i peak hours to jest od 7 do 9:30 rano oraz od 17 do 19. Wtedy jest najwięcej ludzi i też ceny podróży metrem są droższe. Ja polecam, jeżeli oczywiście możecie tak zaplanować dzień, to unikać podróżowania właśnie w tych godzinach, bo po prostu metro jest wypchane i to nie jest przyjemne doświadczenie. W kwestii poruszania się autobusami to Google Maps nie zawsze pokazują odpowiednie godziny przyjazdu autobusów i czasami się po prostu czeka, ten autobus nie przyjeżdża, więc warto patrzeć na tablice. Na przystankach autobusowych zawsze są elektryczne, zazwyczaj są elektryczne tablice, które pokazują, za ile minut będzie Twój autobus. Autobus jest ogólnie tańszy niż metro i ma stałą stawkę chyba funt 70 za jeden przejazd. Nie jest też siedzieć sobie na górze autobusu i oglądać jak typowy turysta, ale to jest fajne doświadczenie, które można mieć. Tylko trzeba pamiętać o tym, że są korki. Kiedy najlepiej przyjechać do Londynu? Tak naprawdę to Londyn jest dosyć fajny o każdej porze roku, bo zawsze się coś dzieje, zawsze znajdzie się rzeczy do robienia, ale moim zdaniem najlepszy czas to kwiecień i maj, bo wtedy wszystko zaczyna kwitnąć i po prostu jest ładnie, wiosna, jest ciepło, ale czasami są gorsze dni. Oczywiście pada czasami, ale jest też mniej ludzi. Czerwiec też jest fajną opcją, jest cieplej, wszystko zielone, parki są ładne. Lipiec, sierpień to wiadomo, że wtedy jest najwięcej turystów i ten czas też jest okej, wiadomo, no bo jest ciepło i jeżeli ktoś tylko może wtedy polecieć, no to oczywiście warto, ale to nie byłby mój pierwszy wybór. Wrzesień jest fajny, jest ciepły, zaczyna się pojawiać jesień, więc są liście ładne, tak samo w październiku, tylko że pod koniec października będzie coraz więcej dni deszczowych, więc trzeba to wziąć pod uwagę, ale jesień w Londynie też jest bardzo ładna. Listopad i początek grudnia bym odpuściła sobie, chociaż w grudniu fajnie jest przyjechać w okresie wtedy, kiedy są dekoracje świąteczne, chociaż my właśnie byliśmy w tym roku i było mega dużo ludzi i było brudno na ulicy, więc to jest taki minus, ale były dekoracje świąteczne, a Londyn podczas świąt zawsze jest przepiękny, więc trzeba sobie zdecydować, kiedy można polecieć, kiedy się ma czas, ale i tak najlepszym, najlepszym czasem to moim zdaniem jest właśnie ten maj lub kwiecień. Odradzałabym luty, wtedy kiedy już nie ma dekoracji, jest po prostu zimno i ponuro. Gdzie zatrzymać się w Londynie? W jakim miejscu zatrzymać się w Londynie? Są dwie opcje do wyboru. Można się zatrzymać albo, raczej jest więcej, ale polecam dwie opcje. Albo w centrum i wtedy trzeba wziąć pod uwagę, że te hotele będą oczywiście droższe, plus wiele tych hoteli jest w starych budynkach, więc te pokoje będą małe, nawet w lepszych hotelach jest tak, że te pokoje są po prostu starsze, mniejsze, nie mają windy lub nie mają siłowni. My tak ostatnio mieliśmy.
No ale jest się blisko centrum i koszt transportu jest tańszy, no i czas poruszania się jest też tańszy. Tak naprawdę to jeżeli w okolicach Hyde Parku się na przykład nocuje, no to można tamto zwiedzić po prostu chodząc. Więc jeszcze można też w okolicach West End, Piccadilly Circus i tam w centralnym Londynie. Wtedy się ma też wszystkie atrakcje w miarę blisko, ale no to też jest droższe. Druga opcja to hotele na przedmieściach, które będą nowsze, większe będą te pokoje, nowocześniejsze, tylko że trzeba wtedy poświęcić więcej czasu na dojazd. My teraz się zatrzymywaliśmy obok Hyde Parku, a drugie miejsce to było Park Royal i wtedy musieliśmy poruszać się około, nam to zajmowało chyba godzinę, żeby dostać się do centrum, a z Hyde Parku, no w zależności od atrakcji, ale to było 20 minut, więc myślę, że jeżeli macie mało czasu, lepiej jednak zostać w centrum. I szczególnie polecam właśnie w okolicach Hyde Parku na wiosnę, lato, bo wtedy po prostu wszystko jest piękne i ma się ładny widok z okna i jest blisko do parku, można wyjść lub przejechać się na rowerach. Jest to dosyć fajne. <laughs> Ja polecam planować dni na podstawie dzielnic, bo w danych dzielnicach jest po prostu skupienie, na przykład jest nowoczesne City of London, tam są nowoczesne budynki, tam jest Sky Garden, ale też jest Tower of London, jest West End, gdzie są ulice typowe z billboardami. No i to można też pójść do teatru Westminster, tam gdzie jest Big Ben i London Eye. I są okolice Hyde Parku i Kensington. I na każde z tych miejsc polecam jeden dzień. Tak będzie łatwiej się poruszać. Wtedy tak naprawdę to można nawet chodzić pieszo. Co robić w Londynie? Więc jest dużo rzeczy akurat, ogólnie Londyn jest drogim miastem, jedzenie jest drogie, oczywiście można znaleźć tańsze opcje, ale jeżeli chce się chodzić do restauracji, to to wszystko może się uzbierać. Hotele są drogie, transport no jest o wiele droższy niż w Polsce, ale za to jest dużo rzeczy, które można robić za darmo, tak jak oglądanie parków, chodzenie na różne markety. Muzea w Londynie są za darmo. Tam można zostawić oczywiście napiwek, donacje dla muzeum. I muzea, które polecam, to oczywiście w zależności od tego, co się lubi, ale National Gallery jest ładna, są ładne obrazy, oczywiście najbardziej znane obrazy. Victoria and Albert Museum jest fajne, bo tam jest sztuka z całego świata. Natural History Museum ma fajną wystawę, do której nie poszliśmy i żałuję. Wystawę, no, ścianę czaszek innych gatunków no, ludzi lub nie ludzi, nie homo sapiensów, ale innych ludzi, którzy, nie wiem, którzy żyli na przestrzeni lat. Więc to jest super do zobaczenia. Też można zobaczyć zmianę ochroniarzy? Straży? Changing of the Guard można zobaczyć. Oczywiście Buckingham Palace. Jest wiele punktów widokowych, które można zobaczyć. Ma się panoramę na cały Londyn. Jedną super rzeczą, którą polecam zrobić, to Sky Garden. I to jest na 40 około piętrze. Bilety są za darmo, ma się widok na panoramę całego Londynu, tylko trzeba to zarezerwować z wyprzedzeniem, bo te bilety się wyprzedają. Inne fajne miejsce to Hampstead Heath, tam też jest widok na na Londyn. Jest widok z centrum handlowego, które się chyba nazywa The One. Widok jest na katedrę St. Paul's, jest darmowy, nie trzeba nic rezerwować, wystarczy tam wejść na taras. Jest tam też restauracja, ale jest też miejsce, żeby sobie po prostu chodzić i pooglądać, nie trzeba jeść w restauracji. Można zobaczyć południk Zero, jest to w Greenwich oraz oczywiście wiele marketów. Na przykład Londyn jest mega duży i jest wiele dzielnic, więc i tak się pewnie tego wszystkiego nie zobaczy. Trzeba zdecydować, co chce się zobaczyć. Ale na przykład Camden jest takie bardziej quirky, jest tam dużo takich marketów różnych, vintage marketów i takich restauracyjek nietypowych. W kwestii jedzenia to fajną rzeczą są box parki, czyli w takich kontenerach są różne restauracje i sklepy, które można odwiedzić. Kolejna rzecz to bardziej dla osób, które lubią zakupy, to Bicester Village, to jest takie miasteczko outletowe, gdzie są różne marki luksusowe i takie pośrednie, czyli na przykład Ralph Lauren albo Gucci, Dior, nie wiem, Gucci, Prada, różne takie marki. Jeżeli chcesz już zwiedzać jakieś atrakcje, które są płatne, to warto zobaczyć, co chcesz zwiedzać i obliczyć sobie, czy nie opłaca bardziej się kupić London Pass, który ma po prostu stałą kwotę na określoną ilość atrakcji. Ja z atrakcji polecam London Dungeon, to wspominam dobrze. London Eye też jest fajne, chociaż można mieć ten widok na Londyn z różnych miejsc, ale te dwie rzeczy są fajne. Oczywiście jest Muzeum Tussauds albo jakiś Harry Potter, to już może bardziej dla dzieci, chyba że chce się to też bardziej, bardzo zobaczyć, no to oczywiście jest ta opcja. Okej. Fajną rzeczą do zrobienia w Londynie to pójście na musical. My byliśmy na Frozen i na Królu Lwie. Król Lew był super, polecam. Frozen też, ale troszeczkę mniej. Król Lew jest warty zobaczenia, zdecydowanie, nie jest tylko dla dzieci. I w poniedziałki, jeżeli wejdzie się na stronę chyba Disneya, oni robią wyprzedaż na dany tydzień i wtedy bilety można kupić taniej. My kupiliśmy nasz bilet za 30 funtów, a jego oryginalna cena to 109 i to było miejsce blisko sceny, więc jeżeli chcesz zaryzykować i kupić na ostatnią chwilę, to to jest rzecz, którą warto zrobić. Inny sposób, żeby kupić tanie bilety, to TKTS, to jest taka budka, trzeba tam pojechać rano i można kupić bilety na dany dzień. Jest jeszcze taka stronka TodayTix, tam też sprzedają bilety na dany dzień, to jest strona online. I fajną stroną jest SeatPlan, na którym można zobaczyć widok i recenzje osób, które były w teatrze i z dosłownego miejsca, więc jeżeli nie wiesz, jakie miejsce chcesz wybrać, to na SeatPlan zobaczysz, jak widać przedstawienie z tego miejsca. Kolejna rzecz już troszeczkę inna i bardziej skomplikowana. Trzeba mieć Apple Store brytyjski.
Więc nie będzie to dostępne dla wszystkich, ale można kupić Pret Subscription i wtedy pierwszy miesiąc się ma za pół ceny, czyli za 15 funtów można przez miesiąc mieć 5 różnych napoi. Te napoje w Precie w sumie to nie są najlepsze. My dwa razy z tego korzystaliśmy, rok temu i w tym roku. W tamtym roku były dobre te napoje, ale w tym roku wydaje mi się, raczej wydaje nam się, że one były bardzo rozwodnione i nie najlepsze. No <laughs> ale jest zawsze taka opcja. Te napoje to kawa, czaj, latte, matcha, herbaty, wakacje, koktajle. Jak chce się nagle pić jakiś napój, to można z tego skorzystać. Co zobaczyć z takich typowych rzeczy? London Eye, Big Ben, Buckingham Palace, St. Paul's Cathedral, Hyde Park, National Gallery, Tower of London, Piccadilly Circus, Trafalgar Square i West End, dzielnica, Oxford dzielnica albo rejon, Oxford Street. Ale też trzeba popatrzeć, bo co się lubi, bo na przykład jeżeli woli się naturę, to jest Hampstead Heath albo Richmond Park, albo Kew Gardens są bardzo ładne, więc warto jest sobie zaplanować, bo jak się tego nie zrobi, to się będzie krążyło i się będzie traciło czas właśnie poruszając się z jednego miejsca do drugiego. Więc fajnie tak efektywnie i spójnie sobie zaplanować podróż. Kolejna rzecz to dniowe wycieczki z Londynu. My akurat tego nie zrobiliśmy, więc żadnej nie polecę, ale to też jest fajna rzecz, jeżeli ma się więcej dni do spędzenia w Londynie i chce się właśnie wyjechać poza miasto, bo Londyn może być męczący. No i jeżeli ktoś oczywiście lubi zakupy, to polecam odwiedzić Harrods. Tam nie tylko są torebki i buty i ubrania, ale też są takie meble ładne, <laughs> jeżeli ktoś lubi oglądać takie rzeczy podczas podróży. Chelsea też jest fajny i fajnie sobie pochodzić, popatrzeć na architekturę. Właśnie w Chelsea i Kensington to są moim zdaniem najładniejsze rejony pod kątem architektury w Londynie, chociaż cały Londyn jest naprawdę bardzo ładny pod kątem architektury. Jeżeli chodzi o restauracje, to ceny w restauracjach to zależy od restauracji oczywiście, ale mam wrażenie, że to jest tak od 12 do 18 funtach. To jest w takich restauracjach nie jakichś mega luksusowych, ale też nie najgorszych. Po prostu fajnych restauracjach, gdzie jest dobre jedzenie, dobrej jakości. To jest cena za posiłek. W wielu restauracjach do rachunku teraz w Londynie doliczają napiwek, który jest z własnej woli, ale to jest już naliczone i dają Ci paragon z tym napiwkiem. Więc my na przykład, nam się to nie podoba, bo nie lubimy mieć poczucie, że jesteśmy zmuszani do płacenia napiwku, wolimy sami zostawić napiwek, więc to pozostaje taki niefajny posmak. No ale jeżeli chce się, to można ściągnąć ten napiwek, trzeba poprosić wtedy kelnera, czy może usunąć napiwek i wtedy, no my tak raz zrobiliśmy i wtedy tak trochę krzywo patrzy, ale no jeżeli nie uważacie, że ten serwis był warty, jeżeli coś było nie tak, jeżeli nie chcecie po prostu zostawiać napiwku, to można o to poprosić. Ten napiwek to jest chyba 12,5%. Kolejne rzeczy, które warto zrobić, i my tego nie zrobiliśmy, to jest pójście na afternoon tea, na przykład do jakiegoś fajnego hotelu lub do jakiejś restauracji. Wtedy dostajesz herbatę i taką Taką tacę ciastek, przekąsek. To jest takie typowo brytyjskie i to jest fajne do zrobienia. Inna rzecz to pójście do pubu. To musi być już Twój klimat, bo puby zazwyczaj są takie klejące i jest dużo ludzi i jak się nie pije alkoholu, no to wiadomo, się trochę mniej chodzi w takie miejsca, ale można tam jedzenie zamówić. No jest to takie brytyjskie, więc jeżeli chcecie doświadczyć takiej brytyjskiej kultury, no to pójście do pubu to jest coś, co warto zrobić. To wszystko. Mam nadzieję, że przekazałam wszystkie najważniejsze informacje. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzu i postaram się odpowiedzieć. Dzięki za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym.